Na szczęście pogoda pozwala nam na to, żeby dalej e, pracować na naszych budowach, między innymi właśnie na czterysta osiem, drodze, która jak widać e, jest niezwykle trudna do, do remontowania, dlatego że tu natężenie ruchu jest naprawdę bardzo duże i to natężenie ruchu ciężarowego, w związku z czym e, no, te prace są skomplikowane, ale to też świadczy o tym, że ta inwestycja była niezwykle potrzebna, dlatego że, e, że to jest droga, która ma naprawdę znaczenie gospodarcze, łączy województwo śląskie z województwem opolskim, pozwala z Kędzierzyna dojechać do węzła autostradowego pod Gliwicami, w związku z czym no, niezwykle istotna rzecz. Inwestycja spora, bo czternaście milionów złotych.
Na ten moment stopień zaawansowania robót jest około sześćdziesiąt procent. Jest wykonana podbudowa około siedemdziesiąt procent, kanalizacja deszczowa osiemdziesiąt procent, jak również roboty pod ścieżkę rowerową około sześćdziesiąt procent.
Z takich inżynieryjnych wyzwań mamy tutaj dwa przepusty, także to nie jest jakiś wielki obiekt mostowy do przebudowy. To są te prostsze obiekty do, do wykonania w drodze. I pięć skrzyżowań z drogami podporządkowanymi. To jest tutaj dla nas istotne, żeby bezpieczeństwo na tych skrzyżowaniach, właściwe oznakowanie, właściwa e, czytelna nawierzchnia, łącznie z oznakowaniem poziomym, żeby te wszystkie miejsca tutaj były bezkolizyjnie wykonane i służyły kierowcom. No,
No myślę, że mieszkańcy od wielu lat oczekiwali remontu tego odcinka, dlatego że to jest tak zwana trasa sudecka, alternatywna z, ze Śląska w stronę Nysy i, i Kłodzka, i wyremontowany ten odcinek to jest oczywiście pierwszy etap. Kluczem jest zrobienie również drugiego etapu do, do granicy województwa śląskiego. Myślę, że badania natężenia ruchu tutaj wielokrotnie robione wskazały na to, że, że bez remontu tej drogi ani rusz. No, no musi być skończony ten odcinek w najbliższym czasie do końca, a ten, który już jest w tej chwili realizowany i ten, który jest e, e, ukończony, ulgę kierowcy na pewno poczują w najbliższym czasie.
Bierawa to nie tylko synonim sukcesów projektów samorządu województwa w zakresie ochrony przeciwpowodziowej, ale dzisiaj również w zakresie poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego. Bardzo się cieszę. Gratulacje dla inwestora, gratulacje przede wszystkim dla marszałka, bo to jego droga, to on za to odpowiada. I po raz kolejny widać, że jedynym poważnym inwestorem jest samorząd województwa.
My nie remontujemy dróg, tylko budujemy je tak naprawdę od nowa. To, że musimy wybrać to wszystko, co było wcześniej, to jest w zasadzie budowa drogi od nowa, tylko w tym miejscu, gdzie była kiedyś stara.